Cześć! W poprzednim odcinku zamówiłam online meble z dostawą do domu. Dziś jesteśmy w sklepie JYSK, gdzie dobierzemy pasujące do nich dodatki. Szukamy czegoś odpowiedniego dla dwóch panów, których pokój poddamy metamorfozie. Idziemy! Mam już pomysł na kolorystykę dodatków, których potrzebuję. Chciałabym użyć zgaszonej, niebiesko-zielonej palety kolorów. Myślę, że Ania, która jest pracownikiem sklepu, najlepiej pomoże mi takie dodatki znaleźć.
Z naszej oferty polecam poduszki ozdobne, które swoją kolorystyką nawiązują do stylu skandynawskiego.
Myślę, że te niebieskie poduszki będą świetnie wyglądać w naszym wnętrzu.
Polecam również ramki, do których można wstawić własne zdjęcia, nadając im bardziej osobistego charakteru lub powiesić je z gotowym już cytatem. Mamy w ofercie również inne produkty do dekoracji. Kosze będą dobrze komponowały się z naturalnym kolorem drewna. Świeczniki i koce pozwolą na stworzenie swojej własnej kompozycji.
Mam już wszystkie dodatki. Koniecznie oglądajcie kolejny odcinek, który już wkrótce pojawi się na fanpage'u JYSK Polska. Zobaczycie w nim, jak wspólnie z ekipą JYSK dokonujemy metamorfozy pokoju. Do zobaczenia wkrótce!